Wjeżdża właśnie tort urodzinowy, 45-letni tort. No taki niewyrośnięty, ale jakiś jest. Pani ma 45. No, ale to bardziej w naszą stronę, bo tak jest źle postawione.
Tak jest.
W naszą stronę obrócić proszę ten numer pokaż, Sylwia. No i tu jest ta beneficjentka tego torta. Zapalamy świeczki. A świeczki zapalamy. No proszę palić świeczkę. Jedna, druga. I proszę panią, pani teraz usiądzie, pani beneficjentko. Nie pali się, nie pali się. Proszę poprawkę. Strzelamy poprawkę. No i czekaj, ja teraz pójdę tam, ja muszę jej powiedzieć, jak ona to ma robić, bo ona się... Słuchaj, teraz mamy tutaj beneficjentkę. Viola, teraz jest zadanie masz do wykonania, bo to musisz dobre płuca mieć. Co musi jednocześnie dwa zgasnąć, także nabierz dużo tu, nabierz płuca.
Dobrze.
O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. I teraz dmuchaj. Dwa razem. No. No to jedno później zgasło, no ale zgasło. No i teraz, proszę państwa, śpiewamy 100 lat!
Brawo!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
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 Trzymaj, trzymaj. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje Viola nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech
No, wszystkiego dobrego.
Niech żyje nam.
Dziękuję.
I torta zje.
Viola!
Viola!
Dziękuję.
Bez parasola.
Viola bez parasola.
To jeszcze nie zdejmuj, to musi być.
Słuchajcie, to trzeba iść do kuchni.
Nie, tutaj się dzieli, nie na żadnej kuchni. To noża.
Ale nie ma noża, trzeba iść po noża.
No to ktoś przyniesie noża dużego, przynieś duży.
Gdzie masz noża?
W szufladzie?
No szukaj w szufladzie noża. Także będziemy teraz, oczywiście beneficjentka dzieli torta. Torta mamy olbrzymiego. Teraz wyszło 54, ta pomyliłem miara bociana.
<laughs> No.
54.
Ty Sławek, a jak będziesz miał, kurde, 80?
Trochę się postarzyliśmy.
54.
Ty, Sławek.
Ja tam się nie przejmuję.
54 pancia.
Ja miałem torta? Nie miałem torta.
Właśnie, miałeś?
Nie, chyba nie miałem jeszcze. Nie, bo to się nie robi już torta, bo...
No to miałeś ciacho, nie?
No dobra, dobra, zakładaj. Krajaj tu na talerzyka.
Gracja?
Gracji na końcu dopiero damy.
Dobrze.
Nie, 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 nie ma tak szybko, hap, hap. Tutaj damy dla tej. O, to dla ciebie, trzymaj.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Zmiana bociana.
Dobra.
Teraz tamten daj talerz. Ty, Sylwia, podaj tamten talerz mój.
Proszę uprzejmie.
Mój taki porządny kawałek, nie? Wiesz.
No to masz większy?
To będzie dla mnie, bo ja mam duży talerz, nie?
Dobrze, Sławku.
Na dużym talerzu.
Proszę uprzejmie.
Proszę bardzo, to dla mnie. Teraz co jeszcze?
Dla Sylwuni.
To nie, dla Sylwuni, tak. Gdzie jest Sylwii? Daj talerzyk, Sylwia.
Tam jest.
Sylwia, daj talerzyk.
Proszę uprzejmie.
No. No to pokaż, jak ona tu kroi.
Proszę uprzejmie.
Dobra.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Teraz dla mnie, dla Violi, no, solenizantka.
Gracja, ty jesteś ostatnia z tego względu, że po prostu wiesz, musisz jak najdłużej siedzieć, żeby się nie spieszyć.
Ostatnia, żeby się nie śpieszyć. No, musisz dłużej zostać.
Proszę uprzejmie.
O, tu dla Wiolki.
I słuchajcie, ostatni dla...
I teraz największy talerz to ma, ale najmniejszy tort, nie?
Tak jest.
Największy talerz to ma ta, Gracja.
Proszę. Tak, bo tutaj proszę uprzejmie.
Gracja ma najładniejszy talerz. O, pokaż Grację.
Proszę uprzejmie.
Pokaż Grację, no co? Czemu Gracji nie pokazujesz? Gracja jest... No, lubisz torty?
Lubię.
No. Kto nie lubi torta? Ręka do góry. Wszyscy lubią.
Smacznego!
No to smacznego do torta, wesołego. Chciałem tylko powiedzieć, że Viola nas dzisiaj ugościła z okazji 45-lecia. Jak nigdy, no bo ja powiem, że ja tu jeszcze nigdy nie gościłem, bo byłem tak prywatnie, a teraz jestem pro publico bono.
No właśnie.
Z tymi raz, dwa, trzy, cztery, cztery piękne panie mam. Pokaż się pani, jak wyglądasz, bo pani siebie nie pokazuje w ogóle. No, pani ta Prozerpina. Czerwony Korsarz specjalnie jest dzisiaj na uroczystości Wiolki. No, moja Wiolo kochana.
Dziękuję.
Smacznego.
Dziękuję.
Zdrowia Wiolki.
Dziękuję.
Dobra. Gdzie jest ta łyżeczka? Tam moja.
Sławek? Uprzejmie.
No dobra, można na chwilę zgasić tę lampę, znaczy ten kamerę.
Ops.